Sanitariuszka! Sanitariuszka! Jest akcja, jest akcja, jest akcja. Jest akcja, żyjesz?
Oj tam, oj.
Żyjesz, żyjesz, Miko, wszystko w porządku. O kurde, to ten patyk załatwił ten temat. Masakra, masakra.
Muszę nos być.
I to było wszystko, co może powiedzieć. Musi odreagować. Po całym zajściu. Siłowo nogi. Kurwa mać. Docierana 450. Zalecenia prosto z Japonii. Sam pan Honda ma taki przepis. Na razie starczy. O kurna, o, jest drugi, jest drugi. To jakiś czarny punkt, to jakiś czarny punkt.
Patrzyłem na ciebie.
Nie, nie. Stracił koncentrację, masakra, brzoza.
Bo jakbym szedł pełnym piecem, to by nic nie było, a ty machasz i ja zwolniłem.
Bo tu leży zawodnik, wiesz. Tu było docieranie Hondy. <laughs> A teraz austriacka metoda na docieranie KTM-a. <laughs> Niestety w Austrii dociera się należąco.
Honda lepsza.
Honda lepsza. Widocznie lepsza instrukcja. <laughs> Uwaga, będzie docieranie po austriacku. O, <laughs> znowu brzoza. Zawodnik nie panuje nad gablotą. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Dziwne te austriackie docieranie. <laughs> Co ty?
Teraz się dogotowałem.